Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Brawl Stars. Tak, powraca ta seria. Zrobiłem mały, taką małą pauzę. Nagrałem Zobę, nagrałem jakąś inną grę, już otwiera skrzynki, wam tak powiem. Z tamtej serii będziemy zaraz maksować konto, naprawdę. Mam wszystkie postacie już. Crow, wszystkie legendy, wszystko. Więc teraz tylko trzeba je maksować na Star Powery. Ale nie na tym koncie, tylko na innym koncie. Więc zaczynamy gierkę. Ja klikam boksa, wy klikacie łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że teraz mi się trafi jakaś postać, bo długo mi się trafiła postać. Naprawdę chcę, żebym mógł wbijać te 100 tysięcy, 10 600? Jeśli to legenda, to pewnie 800 albo coś takiego. 3, 2, 1 i nie patrzę. Patrzę i tylko 30 monet. Dobra. Pam i Emz. Dobra, ta jedna po 6, ta druga. Dobra, zaprośmy Baxlawa. Zdanie nie wiem, kto to jest, to ten mój friend. Dobra, teraz jest w bitwie. No teraz poświęcimy kilka sekund. Dosłownie, żeby... Albo jeśli to Brawl Ball, to pewnie... Nie, Showdown, to na spokojnie sobie poczekamy. On może będzie chciał pograć ze mną w oblężenie. A nie, bo on gra z szelką, ja nie chcę mieć takich wielkich rangi tego. Baxlawa to ma prawie 10 koła. Jestem trochę lepszy od niego, trudny ma. No, nie jest jakoś bardzo pro playerem. Szelkę mam zmaksowaną. Większą rangę ode mnie ma na Franku, na szelce. Powyżej 600. No ja taki typ się udało jakiemuś typowi wbić na moje konto i spadł prawie 70 puch szelką. Tutaj miałem spadnięte kilka puch. Teraz dostałem dwa lusy, więc leżę na minusie. A to normalka dla mnie. Więc ja myślę, że nie przedłużamy, bo to intro było tak długie, Jezus Maria. Zostaw łapeczkę w górę. I tak <laughs> dalej, już nie wiem, co mam mówić. Dobra, lecimy. O nie, najbrzydki Rockman Colt. Rockman Colt. Rockman Colt. Pyk, pyk, pyk. Dobra. O nie, wzięli Hubsa, wielki Hubsa. Dobra, dobrze, dobrze jest. Źle postawiłem działko, ale dobrze jest. No nie, oni mają już 3. O nie, zabili mnie. Dobra, dobra. Ogarnia. Nie, oni mają robota. O nie, o nie.
Brońcie, brońcie, brońcie. Oblężenie oni mają. To jest bot? Już jest bot. Przestawiam przez bota. Przestawiam przez bota. Dobra, jestem, zmarłem. Dobra, nie wygramy już tego, już pierwszy luz. Może będziemy grać na showdownie tak jak... Co? A kurde, dysztynami. Okej, nie będę śpiewał. <laughs> XD. Zostawcie mnie w spokoju. Zostawcie mnie w spokoju, jeżeli czaicie. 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 Zostawcie mnie w spokoju, jeżeli mnie czaicie. Zostawcie mnie w spokoju, jeżeli mnie czaicie. Dobra, nie <laughs> będę śpiewał. Jezus Maria, no nie. Dobra, podjeżdżamy, podjeżdżamy ich safe. Pyk, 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 normalnie tak o. Poskładanie normalnie tak o. Tak o, normalnie. No i koniec rozgrywki. Easy peasy lemon squeezy, tak wam powiem. No ale zobaczcie ich powery. Power 1. Oj, jak można wbić? Jak można wbijać Mortisa na 300 pucharków na power 1? To ja nie wiem. A, się zrymowało XD. A my mieliśmy Rockman Colta, to oczywiście, że wygrywamy. Plus 8 puch. I podwajaczy żetonów. Nie mam podwajaczy żetonów, ale mamy jednego Big Boxa. Tyle wiem. I tyle dobrego. Lecimy już od razu jeszcze na mecz. Ja zaczęłam nie grać w oblężenie. To jest pierwszy mecz w oblężeniu, nie wiem. Na 2 miesiące? 2 miesiące? Mniej więcej coś takiego chyba. My Shadow mamy i HKNE. Mamy w teamie. Dobra, Bibi przejęła śrubeczkę. Dobra, oni już, ta jedna osoba ma dwa. Chyba będziemy grać na showdownie, bo to ewidentnie chyba będzie minusik. Jeśli ja znam moje życie, to już drugi mecz nie będzie plusik, tylko będzie raczej minusik. Ałała. <laughs> Dobra, ja ją ubiłem. XD. O nie, oni zabrali. Myślałem, że to był mój tik. Czemu nie obraniacie? O, bo nie ma nikogo, co może obraniać. Ja blokuję. Spoko, ja zblokowałam chwilę, ale teraz niestety, ale to przegrywamy w trybie now. Nie? Jak my to jeszcze przeżyliśmy, to ja totalnie, kurczaczki, nie wiem, ale przeżyliśmy. Ale nie wiem jak, ale przeżyliśmy. Tyle dobrego.
<laughs> Jak ja ją jeszcze rozwaliłem do tego. Ja pitole. No ja no jeszcze możecie rozwaliła, ale my mamy czwórkę, oni mają tylko dwójkę. I jest oblężenie dla nas na piątce aż. Aż piątka. Mamy tylko 1800 HP. To jest chore, ale mamy tyle. Ale nas klepią. Zostawiam działeczko. Lecić, lecić z nimi, lecić z nimi. Mamy działko w tam ich tam naparza, ale my to mamy ewidentnie przegrane tutaj, tako trybunał. Ty w ogóle nie ma co. Albo? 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 Jeszcze 14 HP, ja nie wierzę jak. Ja nie wierzę. No nie. No nie, oni jeszcze dostali bossa. Dobra. No będę teraz zaczynał już grać Penny. Jak widzicie, mamy kolejny minus, więc nie umiem grać na tym oblężeniu. Ale tak totalnie. Ja nigdy nie gram w trójkę, tylko gram w solo i duo. Najczęściej w solo, ale tam czasami od czasu do czasu jakiś duosik wleci. Ale chwilowo to już same solóweczki gram. Gdybym miał Penny na większym powerze, to może by było sensowniejsze, ale mam ją na szóstce? Tak, szóstce. Nie chcę ją ulepszać, bo wtedy mogę robić do niej gadżeta. Gadżet jej, jak to tam powiedzieć, nie najgorszy, ale jest dosyć słaby. Ja go nie lubię za bardzo. Ja z tą Penny, tak jak mówiłam, nie gram za dużo. Więc ja no, nie chciałbym za bardzo tego brać tego, bo potem jak będzie opening, to i tak będzie tylko strata dropnięcia na no, nie fikam. Uhu! Nie wiem, jak to przeżyliśmy, ale przeżyliśmy i ja jestem zadowolony. Zadowolony, zadowolony. Ten dynamajki leci. Ten dynamajki leci. O nie, o nie, nie ruszasz mnie, czaisz to? Nie masz mnie ruszać.
Mam ją na hita. Mam ją na hita, normalnie tak o. Ale bańka mnie miała prawie na hita. Prawie na hita. Jo, nie miała. Tam jest soczek, tam jest soczek, tam jest soczek. Mamy w burze, bierzemy soczek. Myślisz, że ja cię nie wiedziałem? To źle sobie myślisz. O nie, rozwaliło mnie. Ale to miałem dużo power cubesów. Trzecie miejsce, plus 6 puch. Jest całkiem, całkiem spoko. Nie jest win, tak prawdę mówiąc, ale zawsze jakieś tam w topce jak się znajdzie, to zawsze jest spoko. Dobra, może jakąś inną postać teraz. Bo jak widzicie, teraz za bardzo nie ulepszę na ten poziom siódmy. Tutaj najwięcej mamy. Tutaj Mortisa bym ulepszył w tym. Karla może tam ulepszę kiedyś, bo ja lubię. Nawet 8-bit nie ulepszę, bo ja lubię, zbieram na jakiegoś gadżeta, żeby mógł kupić w shopie. Więc za chwilowo zbieram. Ja w Bu wbijam na 20 rangę, więc może sobie zagrajmy jeden meczek Bu. Tam trochę go dzisiaj wbijałem na tą 18 rangę. Trudno za bardzo nie było, bo dosyć easy peasy. Czy easy peasy mam jak dwa lusy, trzy lusy, może tam wbijone. Czy takie trzecie miejsce mniej więcej. Tam minus to ja liczę jako luz. Plusik to ja liczę już jako nie win, ale tam chyba trzy winy wbiłem. Takie prawdziwe winy, że plus 10 dostałem. Tak dosłownie chcę rozbójkę tutaj. Te dynamajki. Niech ma rozbójkę. Dobra, Maxiom go porobiła. I to jak? Ona bije. Nie, nie, nie. No jebierła się rozwaliła. Minus 0 czy ten 0? Minus 1. No, chwilowo to jestem, bo same minusy dostaję, więc się nie zdziwiłem. Ale jak się chce coś bić, może nigdy nie ma się nie podawać. To jest pandę jakoś tam. Subujcie pandę. On się nazywa Panda Gaming. Może tam, jak mi się uda, to może go zostawię w... Jak się nazywa?
Ja nie wierzę, co ja właśnie zrobiłem. To jest chore. Dobra. <laughs> Jakieś tam minusy zawsze. O Jezus. No i dlaczego akurat wziąłem Barleya? Bo niska ranga pewnie. No i tak myślałem. Bo tak też myślałem. O Jezu. No i widzicie, mam połączony Supercell ID. O, mam tego skina. To Supercell ID. Kiełek. <laughs> Jak ja snajpę dostał. Ja cały czas temu panu P otwieram te skrzynki, a to mnie takie typy wkurzają, dosłownie. No ty masz jeszcze większy power ode mnie. Ale tylko trafiłem. Może nie chcą wbić się w Barleya płomienie w ogóle, bo to może ich dużo życia. Jak dużo życia spadnie, to wtedy to nie ma piosenek. No dosłownie, nie ma wtedy piosenek. O, no i właśnie ten pan P mnie rozwalił, jak mi zawsze rozwala. Zawsze musi mnie rozwalać. Ale wiecie co, to by było jeszcze tyle, jeśli chodzi na dzisiejszy odcinek. Ja już nie chcę więcej grać w tą przeklętą grę. Jeszcze muszę drugi odcinek nagrać. To by było tyle, jeśli chodzi na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Zaraz będzie mega box otwieranie, bo mamy prawie 60 gemów. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie! Czy, no, na razie.